Oddział Kasy Stefczyka istnieje w Piotrkowie Trybunalskim już 13 lat. Nie jest to może okrągła rocznica, jednak przyszedł najwyższy czas na otwarcie kolejnej placówki w tym mieście. Mimo że w nowym oddziale trwają jeszcze ostatnie prace remontowe, w Miejskim Domu Kultury hucznie świętowano to wydarzenie. Na scenie pojawiły się takie gwiazdy jak zespół Berkut oraz kabaret Chyba. Mimo że zaczęło się całkiem oficjalnie,
Z okazji otwarcia nowej placówki Skok Stefczyka na ulicy Słowackiego 128/132.
to już po chwili atmosfera się znacznie rozluźniła.
Co, gra pan z nami?
Ja wiem, że to nie jest jednoosobowy kabaret.
No nie, no ale oni się tam przygotowują, także nie możemy zdradzać od razu, wie pan, wszystkich naszych atutów, nie? No bo to tak. Czy nie?
Rozumiem, nie będę dłużej przeszkadzał.
Tak? Nie no, może pan zagrać z nami, naprawdę.
No to jeżeli będziecie mieli dla mnie scenę, w której się zmieszczę.
Nie no, na pewno.
Dobry procent na lokacie to nie wszystko, mówi wicedyrektor makroregionu centralnego. Liczy się też integracja z członkami kasy.
No wychodzę z założenia, że pieniądze, które zarabiamy, powinny służyć ludziom i do tych ludzi wracać w różnych formach, również w formie udostępnienia szerszej kultury.
Nie jest to pierwsza tego typu impreza w Piotrkowie, tylko właśnie jedna z kolejnych. Dzięki temu właśnie będziemy mogli integrować się dalej z naszymi członkami.
Skoro nie pierwsza i miejmy nadzieję nie ostatnia, zapytajmy więc samych zainteresowanych, jak podobają im się tego typu spotkania.
Jak najbardziej. No byłam zaskoczona, jak zaproponowano mi, żebym tutaj przyszła i tę chwilę miło spędziła w takim gronie i klientów Skoku, i swoich znajomych. Bardzo się cieszę.
Jacek Klecel, który jako pierwszy wstąpił do kasy Stefczyka w Piotrkowie 13 lat temu, przyznaje, że takich imprez kiedyś brakowało.
Wtedy tego nie było. Myślę, że należy iść z duchem czasu. To nie jest nic zdrożnego, żebyśmy mogli obserwować kabaret, czy powiedzmy być na jakimś koncercie.
I oby takich spotkań było jak najwięcej, czego życzymy wszystkim członkom oraz pracownikom kasy Stefczyka w Piotrkowie.
Як я тебе, мила, бачу, на дві ноги собі скачу, помаленьки допереду, як ті бджоли йду до меду.